Bardzo serdecznie witam w Centrum Doskonalenia Nauczycieli w Lesznie na kolejnym finale konkursu organizowanym przez tą jednostkę. Dzisiaj witam wszystkim na czwartej edycji konkursu BeBi – Będę biznesmenem. Gratuluję wszystkim tym, którzy wzięli udział w tym konkursie. Muszę powiedzieć, że pracowaliśmy w kapitule i Wasze prace ocenialiśmy za Waszą oryginalność, za Waszą pomysłowość, za Waszą przedsiębiorczość przede wszystkim. Niektóre projekty bardzo nas ujęły. Dotyczyły one zarówno ochrony środowiska, ekologii, ale dotyczyły też tych najmłodszych, milusińskich. Bardzo ciekawe były rozwiązania też logistyczne, ale były też takie projekty, które mówiły o tym, jak należy o siebie dbać i co należy zrobić, by być pięknym i zdrowym. Wszystkim bardzo serdecznie gratuluję, wszystkich Was mocno podziwiam, gdyż stworzenie, myślę sobie, w tym wieku biznesplanu, zaprojektować całą własną firmę z wszystkimi jej sytuacjami finansowymi, pracowniczymi, wcale nie jest łatwe. Podołaliście temu zadaniu pięknie i za to Wam serdecznie gratuluję. Dla mnie wszyscy jesteście zwycięzcami, a wszystkim tym, którzy zostali laureatami, nisko się kłaniam. Życzę Wam wszystkiego dobrego i myślę, że w życiu dorosłym będziecie świetnymi menadżerami własnych firm, będziecie pięknie potrafili stworzyć własne przedsiębiorstwa, dając nie tylko sobie zatrudnienie, ale też również innym. Serdecznie wszystkim gratuluję i mocno pozdrawiam.
Ogłaszam wyniki konkursu. Wyróżnienia. Projekt Dachówki fotowoltaiczne ekologiczną inwestycją na przyszłość. Martyna Antecka, Daria Ciurysek, Zespół Szkół imienia Mikołaja Kopernika w Koninie. Projekt Dronebox. Patrycja Mantaj, Hubert Szymanek, Zespół Szkół Ekonomicznych w Pile. Projekt Mixfilm. Małgorzata Kałużna, Anna Ostrowska, Zespół Szkół Ekonomicznych w Pile. Miejsce trzecie. Projekt Świecące Klocki Shine Block, Marta Sobkowiak, Zofia Ruta, Pierwsze Liceum Ogólnokształcące w Kościanie. Miejsce drugie. Projekt P&B, Bartosz Matyla, Patryk Szczepaniak, Zespół Szkół nr 4 w Lesznie. Miejsce pierwsze. Projekt J, Anna Gąsiorowska, Wiktor Kurdek, Zespół Szkół Górniczo-Energetycznych w Koninie. Gratulujemy finalistom i ich opiekunom.
Czy jak każdy Polak macie codziennie wypełniony po brzegi kosz umieszczony pod zlewem? Czy denerwuje Was odór psujących się resztek jedzenia? A może jesteście nieszczęśliwymi mieszkańcami bloku na czwartym piętrze bez windy i macie dosyć ciągłego wynoszenia śmieci?
Co ciekawe, tylko 42% Polaków przyznaje, że zdarza im się wyrzucać żywność. 35% z nich robi to kilka razy w miesiącu. Najczęściej wyrzucane produkty to pieczywo, owoce, wędliny i warzywa. Na jednego Polaka przypada 235 kg marnowanej żywności rocznie, co stawia nas na 5. miejscu w Europie.
Dzięki naszemu innowacyjnemu rozwiązaniu na zawsze zapomnicie o tych problemach.
Dajemy kolejne życie Waszym odpadom. Zatem jak działa nasze rewolucyjne urządzenie? Wkładasz po prostu resztki jedzenia, a po kilku godzinach wyjmujesz suchy, ekologiczny nawóz, idealny dla Twoich roślin doniczkowych lub przydomowego ogródka. Wszystko to za sprawą nowoczesnej technologii polegającej na rozdrabnianiu, osuszaniu i filtrowaniu nieprzyjemnych zapachów. Maszyna czeka, aż wypełni ją odpowiednia ilość bioodpadów. Wtedy dopiero zaczyna proces rozdrabniania. Następnie z masy usuwana jest wilgoć. W większości gromadzona jest w filtrach. Kiedy wszystkie procesy dobiegną końca, urządzenie informuje właściciela o skończonej pracy przez diodę sygnalizacyjną lub powiadomienie w aplikacji. Zwróćcie Państwo uwagę, iż wykonane projekty nie zostały skopiowane z internetu, a wykonane samodzielnie przez nas.
Zadaniem naszej firmy jest produkcja urządzeń do przetwarzania domowych odpadków biodegradowalnych w suchy, pozbawiony zapachu pył, który stanowi połowę wcześniejszej objętości odpadów. Kolejne zadanie to znajdowanie nowych technologii dotyczących reutylizacji śmieci. Nasz produkt jest rozwiązaniem przedstawionego na początku problemu. Produkcja elementów elektronicznych, produkcja elektrycznego sprzętu gospodarstwa domowego, pozostała działalność w zakresie technologii informatycznych i komputerowych.
Urządzenie jest wyposażone w aplikację, która łączy się ze smartfonem poprzez Wi-Fi lub Bluetooth i przesyła informacje o stanie procesu przetwarzania, co czyni użytkowanie naszego produktu wygodnym i beztroskim.
Celujemy w konsumentów mieszkających w blokach i w mieszkaniach. Naszym docelowym klientem jest pan Bartosz. Niezwykle irytuje go częste wynoszenie śmieci oraz marnowanie żywności. Dlaczego wybrał nasz produkt? Ponieważ ceni sobie wygodę, ekologię, zaoszczędzony czas oraz niezawodny sprzęt.
Nasz produkt będzie dostępny dla każdego gospodarstwa domowego. Można go będzie kupić online, a docelowo w sklepach RTV AGD. W przyszłości stanie się tak powszechny jak lodówka, pralka czy zmywarka. Na rynku pojawiają się urządzenia, które przetwarzają odpady, ale nie działają w takiej technologii jak nasza. Możemy wybrać standardowy kompostownik, który jest duży, wydziela nieprzyjemny zapach i nie sprawdzi się w mieście.
Będziemy dbać o wizerunek firmy w mediach społecznościowych. Posiadamy stronę internetową, Facebooka i Instagrama. Do promocji wykorzystamy m.in. plakaty, ulotki oraz wizytówki. Nie potrzebujemy dużych nakładów finansowych ze względu na prostą budowę urządzenia, które sami będziemy składać. Cena produktu to 700 zł. Planujemy produkcję 180 sztuk na miesiąc. Z całej działalności szacujemy zysk netto trochę ponad 47 tysięcy złotych. Źródła finansowania, z których skorzystamy, to wkład własny, fundusze unijne, program wsparć, dotacji dla własnych biznesów.
Naszą misją jest zastąpienie znanego nam kompostownika, stworzenie innowacyjnego produktu, bardziej przyjaznemu człowiekowi wraz z dostosowaniem się do rozwoju technologicznego XXI wieku. Mamy za zadanie stworzyć współczesny standard połączenia nowoczesnej technologii i ekologii.
Chcielibyśmy widzieć w przyszłości owoce naszej pracy w postaci solidnego przedsiębiorstwa opartego na utrzymywaniu marki, na dobrym zorganizowaniu, myśleniu przyszłościowym oraz przede wszystkim obfitej i ciężkiej pracy, dzięki której staniemy się liderem rynkowym ekologicznych rozwiązań gospodarki odpadami. Wykonanie projektu oparło się na naszej wiedzy technologicznej zdobytej w szkole oraz poprzez samokształcenie w zawodach mechatronik i informatyk. Pragniemy znaleźć pomoc u osób zaznajomionych z kwestiami budowy urządzeń elektronicznych i elektrycznych na większą skalę. Chcemy również porozmawiać z osobami pracującymi w konińskiej elektrowni, a dokładniej osobami zajmującymi się spalaniem biomasy.
Obecnie zajmujemy się budową prototypu naszego urządzenia, poddajemy je testom i dopracowujemy technologię działania.
Innowacyjność na rynku i ekologia są to nasze główne siły. Jednocześnie pamiętamy, że jeszcze nie mamy doświadczenia związanego z prowadzeniem firmy.
Nasza szansa to spore zainteresowanie produktem, a jedynie obawiamy się, że inne firmy mogą skopiować nasz produkt.
Nasz zespół składa się z dwóch osób wyróżniających się kreatywnością i profesjonalizmem. Ania, grafik, programistka, projektantka logotypu i designu.
Wiktor, główny technik, twórca i realizator prototypów. Jesteśmy kreatywni, młodzi i innowacyjni.
Razem tworzymy grupę, która stawia czoła wyzwaniom XXI wieku.
Dziękujemy!
Dziękujemy!